Czasami spotykamy takie osoby, które kłamią notorycznie, bo inaczej po prostu nie potrafią funkcjonować. Wielu z nas ma tak w dzieciństwie, ale potem mamy lat 10, 11 czy 12 i z tego wyrastamy. Natomiast są ludzie, którzy z kłamania nigdy nie wyrastają i stają się utrapieniem dla społeczeństwa.
Test na autyzm? Jest test na autyzm. Ty, zróbmy test na autyzm. Bez wskazówek od innych trudno jest mi podejmować decyzje. Czasami podejmuję decyzje, czasami mam spodnie, ale często lubię mieć wskazówki albo pomoc. Dałbym na się, że tak. Przeraża mnie przebywanie poza domem przez dłuższy okres czasu. Totalnie nie, wręcz przeciwnie. To, że w nim cały dzień siedzę, to jest <laughs> inna sprawa. Gdy muszę przebrnąć przez niepewne sytuacje, odczuwam złość i poirytowanie. Tak. Wyrażenie takie kleje jak zebra oraz być psem w skowronkach dezorientują mnie. Co? Kiedy się złoszczę, uspokajam się szybciej niż większość ludzi. Ej, czy ja się szybko uspokajam? Bo dzisiaj miałem giga tilta, później się uspokoiłem, ale czy szybko, czy nie? Szczerze, kurde, no nie wiem. No w miarę szybko, ale nie jakoś super szybko, nie? No tak, w miarę szybko, ale no nie szybko. Mówiono mi, że mogę wpaść w obsesję na punkcie moich zainteresowań. Co? Mówiono mi, że mogę wpaść w obsesję na punkcie moich zainteresowań. Nie skamuję, kurwa, no w lolu się wkurwiam, ale IRL jak coś mnie wkurzy, to szybko zapominam i przestaję się denerwować. Bo uzależnić się od tego, co lubisz robić? Kurde, na granie to zainteresowanie, bo jak się wciągnę w rasta, dam tutaj. Często wpadam na rzeczy lub potykam się o własne stopy. W ogóle się nie potykam. Jak dziecko często powtarzałem wypowiadane do mnie słowa lub... Jako dziecko często powtarzałem wypowiadane do mnie słowa lub wyrażenia. Nie. Trudno mi usiedzieć na miejscu bez stukania i wiercenia się. No, lubię czasami stukać i jakieś dziwne rzeczy robić, wiercić się w łóżku, jak idę spać też trochę. Dam tutaj. Mam pewne rutyny lub zwyczaje, których muszę przestrzegać. No mam, muszę pościelić zawsze łóżko, jak wstanę. I umyć zęby i się umyć. A to w sumie każdy tak ma, czy nie? Dam tu. Nawet kiedy skupiam się na rozmowie, niekoniecznie patrzę rozmówce w oczy. Nie, zawsze patrzę prosto w gały. Utrzymanie kontaktu wzrokowego z innym jest dla mnie stresujące. Nie, lubię patrzeć w oczy każdemu. Wręcz się gapię.
Jako dziecko podczas chodzenia kierowałem większość nacisku na przód stopy. Nie wiem. Nie znoszę niektórych dźwięków, jak te, które wydają odkurzacze, bębny, stworzony ruch uliczny. Nie. Opisywano mnie jako osoba o nietypowej postawie ciała. Nie. Zwracano mi uwagę, że mówię jak robot. Nie. Ludzie czasami mówią mi, że podczas rozmowy zachowuję się niegrzecznie, chociaż mnie się wydaje, że jestem uprzejmy. Nie. Mówiono mi, że mam powtarzające się ruchy ciała. Nie. Inni twierdzą, że mówię zbyt głośno lub zbyt cicho. Praca codziennie. Nowe sytuacje społeczne budzą we mnie niepokój, to znaczy? Nie kłamię w tym teście, wy wymyślacie. O co tu chodzi z tym pytaniem? Czy stresujesz się dentystą? No nie no, dentysta nie jest dla mnie nowy, ale stresuję się nowymi rzeczami w sumie trochę. Nie wiem, jak lot samolotem, jakbym miał skoczyć z bungee czy coś takiego. Czy jak idę na randkę, to się stresuję trochę. Postępuję ściśle według ustalonego harmonogramu i staram się unikać nieznanych rzeczy. Nie, uwielbiam nowe rzeczy, a harmonogram u mnie nie istnieje. Z przyjaciółmi na przyjęciu rozmawiam w taki sam sposób, w jaki rozmawiam ze współpracownikami. Chłopie. Lubię imprezy. Tak sobie. Mówiono mi, że mam problemy z radzeniem sobie ze złością. Nie wiem. Czasami mam kompulsywne myśli o doznawaniu urazu lub innych złych rzeczach, które przytrafiają mi się w bardzo konkretny sposób. Nie wiem. Nie rozumiem pytania. Czy często myślisz, że kogoś urazisz tym, co zrobisz? Czy często myślisz, że kogoś urazisz, co zrobisz? Tak, no czasami myślę, żeby kogoś nie urazić czy coś. Dostaję napadów złości i inni nie mogą do mnie dotrzeć. Tak. Oglądając film zazwyczaj nie patrzę w oczy aktorów. Nie? Prawie zawsze noszę w torebce lub portfelu jakiś specjalny przedmiot, który zapewni mi poczucie bezpieczeństwa, komfortu lub kontroli. A prezerwatywy się liczą? <laughs> No ale to w portfelu jest, w torebce. Gaz pieprzowy? Wieprzowy, ale nie zawsze go noszę. To dam trochę. Kiedy z kimś rozmawiam, wolę patrzeć na ścianę. Nie no, coś ty. Gdy odczuwam frustrację lub się stresuję, mam skłonność do krzyczenia na ludzi. Nie krzyczę na ludzi. Krzyczę na ekran w sumie. Powiem wam szczerze, jeszcze nigdy nie nakrzyczałem na nikogo IRL, więc tam nie zgadzam się. A do ekranu drę mordę. Gromadzę wiele faktów o przedmiotach i tematach, które mnie interesują. Nie. Patrząc na balon, obawiam się, że zaraz pęknie. Nie, ale mam tak jak nastrojałem gitarę, że zaraz struna pęknie. Ale no balon to nie.
Nie lubię chodzić do głośnych miejsc takich jak centra handlowe, rynek i parki rozrywki. Nie. Nienawidzę dźwięków fajerwerków, alarmów przeciwpożarowych i grzmotów. Kocham grzmoty. Dźwięk syreny nuklearnej, atomówka. Często kołyszę się lub bawię się rękami, by poczuć się lepiej. Można tak powiedzieć. Zwykle przez większość dni czuję się nieszczęśliwa. No ja się czuję tylko nieszczęśliwa, jak gram w Ligę Legend. Dam tu. Gdy wpadam w złość lub się stresuję, mam skłonność do uderzenia lub niszczenia rzeczy. Nie, nie niszczę rzeczy. Zniszczyłem koło fortuny, ale to tylko raz. Moja myszka, moja klawiatura, mój monitor, mój mikrofon, wszystko jest w jednym kawałku od wielu lat. Dbam o sprzęt. <laughs> Raz tylko w te koło zajebałem, więc tam nie zgadzam się. Nie lubię rozmawiać z nieznajomymi. W sumie to nie lubię. Często dręczą mnie uczucia smutku. Nie. Nie potrafię zrozumieć, co ludzie mają na myśli, kiedy mówią, że czują się... Nie potrafię zrozumieć, co ludzie mają na myśli, kiedy mówią, że czują się szczęśliwi z powodu kogoś innego. Nie rozumiem. Co chodzi z tym pytaniem? Że ktoś inny daje im szczęście i jest to dla ciebie pojebane. A, to nie. Okej. Nigdy nie byłem dobry w sporcie. Mam w dupie, co teraz napiszecie, ale byłem nie najgorszy w siaty, w parę sportów, w cybergaja. W kilku sportach dobry byłem, w piłę byłem chujowy. Rzadko doświadczam szczęścia lub radości, nie. Jestem bardzo wrażliwy na hałas, nie. Na przyjęciach lub innych spotkaniach towarzyskich zazwyczaj stoję w rogu lub przy ścianie, nie. Jestem atencjuszem, zawsze na środku siedzę. Wolę robić rzeczy w pojedynkę niż wspólnie z innymi. Nie lubię robić wszystko z kimś. Najlepiej wszystko z kimś bym robił. I kierował się zasadą co dwie głowy, to nie jedna. Generalnie unikam kontaktu wzrokowego z innymi. Nie, zawsze klata do przodu i oczy przed siebie. Mówiono mi, że wydaję dziwne, powtarzające się dźwięki. Powtarzam pewne słowa w oderwaniu od kontekstu. Nie wiem, ciągle gadam jakieś głupoty. Mam obsesję na punkcie ciągów liczb. Nie. Prawie zawsze jestem w tym samym neutralnym lub bezmiętnym nastroju. Nie, mój humor się jak huśtawka waha. Co ten wynik mówi w sumie? Że mam depresję i stany lękowe, czy to musi... Czy nie jest to wypełnione?
No tu mam opis tego, ale... Twoje objawy spektrum autyzmu są niskie. A, tutaj jest napisane. A co ma depresja do autyzmu w sumie, bo nie znam się na tym. A, tu mam. No, ale ty, zgadza się, ja często mam lęki. Bardzo często, że coś mnie zajebie, że samolot spadnie, że kurwa kometa uderzy w ziemię, tsunami się boję. Kurde, ja mam dużo lęków w sumie. Gadanie z nieznajomymi, jak ktoś mnie zaczepi. Ja preferuję ze znajomymi się rozmawiać, ale tak, nie wiem. No lęków, no zgadzałoby się, a fiksacje co to są? Wiele osób... Radzenie sobie ze zmianami. Okej. Trudności społeczne trochę mam. Tiki i natręctwa też trochę. Najbardziej lęk, ale to się zgadza. Lęk się by zgadzał, widzowie, bo w sumie... No, często mam jakieś lęki. Nie kłamałem na tym. Nie kłamałem. Odpowiadałem szczerze. Jeśli streamuję 10 lat i raz w życiu tylko i wyłącznie zjebałem w koło fortuny wkurwiony, ale zawsze dbam o sprzęt, w nic nie uderzam prawie nigdy, no to nie mogę powiedzieć, że jestem, nie wiem, agresywny i napierdalalam w sprzęt, tak? Każdy się czasem Skubiego perma bijesz? Ale to robię pod content. To robię pod content, że jebnę Skubiego. <laughs> Ale totalnie się zgadzam z tym testem, co mi wyszło. Lęki to chyba moja największa taka rzecz, która mnie spotyka. Wielu rzeczy się boję. Stresuję się. No to mi powiedz, kłamczuszek, gdzie źle odpowiedziałem. No chociażby, czy nikt nie krytykował twojej sylwetki? Przecież ja mam wyjebane. Smigol T-Rex Gollum? Ale to kłamczuszek, że siedzę i poruszam się dziwnie, bo kurwa siedzę pół życia przed kompem, niczym nie świadczy o stanie psychicznym. Możecie dać mi inne takie testy, jak chcecie, to zrobię. Trochę ma wpływ? Nie mam niskiej samooceny, wysoką mam w sumie. Jestem też pewny siebie. A co tylko kręcę beczkę, że timeout za bycie grubym. Jak ktoś mi wklei jakiś fajny test, to mogę zrobić. O kurwa, test na rasizm. Robimy? Dobra, robimy test na rasizm. Można założyć, że ludzie mają w większości przyjaciół o tym samym pochodzeniu etnicznym. Nie. Nie uważam, że mniejszości na Zachodzie były historycznie celem działań historycznym. Chwila, co? Nie uważam, że no na Zachodzie Mniejszości zawsze były tępione, czy jakoś rasistowskie tam. W historii. No to jest fakt, więc z czym mam się nie zgadzać? Z historią, która jest na faktach, czy jak? Nie zgadzam się. Można żartować o jedzeniu. Dobra, nie chcę robić ten test na rasizm, bo jest za trudny. I don't like N-word. Dajcie mi jakiś inny, poproszę. Mi się pierdoli w głowie, jak czy zgadzasz się z niezgadzaniem się o zgadzaniu się o niezgodzeniu się. Ryje mi to banie. Zrobię test, czy jestem psychopatą. Moim głównym celem w życiu jest zdobycie jak największej liczby dobrych rzeczy. To znaczy? Jak dobrych rzeczy? Samochodów, domów, k***a, czy czego? Jak dobrych rzeczy? Nie rozumiem pytania. Pewnie chodzi o dobra materialne, no to nie, mam wyjebane, ale nie tak w 100%. Często jestem znudzony. Ja się nigdy nie nudzę. Bo jak się nudzę, to coś robię, co mnie nie nudzi. <laughs> Kiedy jestem sfrustrowany, szybko wpadam w gniew. No tak. Moim najważniejszym priorytetem jest dbanie o własny interes. Ja się wiem, że się nie zgodzicie z tym, ale też myślę o innych, o bliskich, o ludziach. Nie jestem takim full, full zadufanym egoistą. Myślę, czy ktoś ma urodziny, co mu kupić. Szczerze. To jest pytanie, moim najważniejszym priorytetem jest mój własny interes, a nie jest. Wiadomo, liczy się dla mnie mój interes, ale nie są najważniejszy. Więc dam tutaj. Szybko tracę zainteresowanie rozpoczętymi zadaniami. Full zgadzam się. Full. Tutaj nie ma co dyskutować. W szczególności jak są to zadania, których nie mam ochoty robić, to się irytuję, jak muszę je robić. Ty, zróbmy dalej ten test, czy jestem psychopatą. Miłość jest przereklamowana. Nie. Gdyby osiągnięcie mojego sukcesu nastąpiło czyimś kosztem, byłbym niepocieszony. Nie byłem w takiej sytuacji, to nie wiem. Gdyby osiągnięcie mojego sukcesu nastąpiło czyimś kosztem, byłbym niepocieszony. No raczej tak. Zależy co no. Czuję się źle, kiedy moje słowa lub czyny powodują u kogoś emocjonalny ból. Tak. Zależy. Dam po środku. Większość moich problemów wynika z faktu, że inni mnie nie rozumieją. Tak, ale nie tak na full. Na drodze do osiągnięcia mojego sukcesu wszystko jest dozwolone. Nie. Czasem łapię się na podziwieniu naprawdę sprytnego oszustwa.
Nigdy nie podziwiałem żadnego oszustwa, przyrzekam. Nigdy tego nie podziwiałem. Wszystko, co chodzi mi na sucho, jest właściwe. No parę razy mi tego, lubię jak mi na sucho coś tego.
Chuj to wysyłasz pieniądze.
Raz za razem wpadam w te same kłopoty. Nie. Nie można usprawiedliwiać oszustwa, ponieważ jest to nieuczciwe wobec innych. Nie można usprawiedliwiać oszustwa. No nie można. Nie planuję niczego z dużym wyprzedzeniem. A co to ma do bycia psychopatą? No raczej nie planuję. Nawet jeśli bardzo bym się starał kogoś przekonać, nie posunąłbym się do kłamstwa. Tylko postać na swoim. Tak. W dążeniu do moich celów staram się nie krzywdzić innych. Tak. Zanim cokolwiek zrobię, ostrożnie rozważam możliwe konsekwencje moich działań. Nie. Jednym z najważniejszych celów jest dla mnie zarabianie dużych pieniędzy. No byłoby fajnie. Mówię to, co ludzie chcą usłyszeć, żeby zrobili to, czego chcę. Zdarzy się. Uważam, że jestem w stanie dążyć do jednego celu przez długi czas. No, streaming. Lubię manipulować uczuciami innych. Zdarza mi się, ale to nie znaczy, że lubię. Zdarza się, że często manipuluję, ale to nie znaczy, że to lubię. No to nie, zaznaczmy tak. Ludzie, którzy są oszukiwani, zwykle na to zasługują. Nie. Brałem udział w wielu zajadłych kłótniach. Tak. Sukces polega na przetrwaniu najlepiej przystosowanych. Nie obchodzi mnie los przegranych? Nie. Niech inni martwią się o tak zwane wyższe wartości, a zajmę się zdobyciem czego chcę. Nie. Nigdy nie miałem kłopotów z prawem. Miałem. Jesteś osobą w 40% socjopatyczną, w 60% impulsywną, co wskazuje, że jesteś osobą w 21% bardziej psychopatycznych niż średnia populacji.
ZU8, Brusik, jeżeli odpowiedzi, które przed chwilą udzieliłeś, opisują ciebie, to znaczy, że na streamach nie jesteś sobą, tylko postacią fikcyjną?
Nie, na streamach jestem sobą.